Halo, halo, witam was, słuchajcie, w 20 nie vlogu na moim kanale. I słuchajcie, jednak odcinek przekładam na jutro. A to ze względów takich, że muszę już odpocząć, bo dzisiaj i wczoraj próbowałem przejść ten tryb właśnie Golden Freddy Never Hard. I uwierzcie mi, to jest tak cholernie trudne. Najczęściej mi Bonnet wyskakiwała. Tu Bon-Bon, tu Funtime Foxy. Ja nie wiem. Znaczy Bidybab, przepraszam. Pomyliłem się. Słuchajcie, i odcinek się pojawi jutro, bo dzisiaj już jestem padnięty. Ten 19 vlog to słuchajcie, nie oglądajcie go. Znaczy, albo możecie go obejrzeć, tylko słuchajcie i tak słuchajcie się odcinek pojawi jednak jutro. Z nowej serii chyba jutro też się będzie mógł pojawić. Albo jak nie, no to 25. Tak więc co, słuchajcie. Dzisiaj żadnego odcinka z gry niestety nie dostaniecie, jutro możecie oczekiwać. Postaram się dla was przejść i dla siebie, żeby mieć to z głowy. No i co? Trzymajcie się ciepło. Do jutra rano, do 21 vlogu. Vloga. Nie vloga, tak.